Witam. W tym tutorialu zajmiemy się SwishMaxem w wersji czwartej. Zaprezentuję jego obsługę oraz zaprojektujemy prosty baner. Zaczynajmy! Zaraz po otwarciu programu możemy wybrać jeden z domyślnych szablonów. Są one podzielone na szablony filmowe oraz szablony projektów. My wybierzemy szablon domyślny z szablonów filmów i później dostosujemy go wedle własnych potrzeb. Zanim przejdziemy do projektu banera, omówię podstawowe elementy interfejsu SwishMaxa cztery. Pierwszym elementem jest pasek menu. W pozycji File możemy utworzyć nowy projekt, zapisać go lub też zaimportować multimedia do biblioteki. W edycie mamy podstawowe funkcje takie jak wstecz, ponów oraz wytnij. We View możemy dostosować, które chcemy paski narzędzi widzieć lub też czy chcemy widzieć siatkę albo, albo linijkę. W Insert możemy wstawić sceny, butony, czyli przyciski, klipy filmowe oraz z inne multimedia. Możemy skorzystać z jednego z gotowych efektów, wykorzystać skrypt lub też wstawić klatkę filmową. W Modify modyfikujemy atrybuty określonego obiektu. W Control sterujemy osią czasu. W Tools możemy ustawić nasze preferencje. Na przykład w Window możemy określić, które chcemy okna widzieć, na przykład wyrównania. Natomiast Help, no to po prostu jest pomoc. Następnym elementem jest oś czasu. Jest to jeden z najważniejszych elementów, ponieważ to tutaj sterujemy czasem wykonania poszczególnej animacji oraz to tutaj wstawiamy klatki. Następny element to obszar roboczy. Tutaj wstawiamy wszystkie obiekty i tutaj też one będą widoczne. Po lewej stronie mamy pasek narzędzi, w którym możemy wstawić tekst, odpowiedni kształt lub też zaznaczyć, czy też wybrać obiekt. Na drugiej karcie mamy zakładkę Script. Tutaj wstawiamy odpowiedni kod, który na przykład może się wykonać w reakcji na zdarzenie kliknięcia przycisku. Po prawej stronie możemy ustawić właściwości obiektu lub też odpowiednio go zmodyfikować, na przykład obrócić lub zmienić jego kształt. Poniżej w Outline możemy dodać nowy obiekt do sceny i też tutaj wszystkie one będą wyświetlone. W kontencie, czyli w zawartości, Klikając na Library możemy tutaj zaimportować dźwięki, filmy i obrazki. Klikając Move będziemy mieli wyświetlone wszystkie obiekty, które zostały użyte. Następna karta to Effects i Components. Tutaj na przykład możemy dodać jakieś gotowe komponenty, tak jak na przykład odtwarzacz plików F L V. Oczywiście układ tych kart może być dowolnie modyfikowany i na przykład klikając Windows i wybierając wyrównanie, możemy sobie to tutaj zadokować i dzięki temu będziemy mieli do tego szybszy dostęp. Ok, po tym krótkim wstępie przejdziemy teraz do praktyki, czyli utworzymy prosty baner. Zacznijmy od ustawienia właściwości naszego klipu. Klikamy na, na kartę właściwości i wybieramy właściwości filmu. Tutaj możemy ustawić kolor tła, szerokość, wysokość klipu oraz ilość klatek na sekundę, czyli po prostu jego płynność. My zostawimy tło koloru na białe, czyli po prostu zostawimy domyślny. Szerokość ustawimy na osiemset, natomiast wysokość ustawimy na dwieście pikseli. Klatek dwadzieścia pięć na sekundę może zostać, ponieważ jest to najbardziej optymalna wartość. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, będzie dodanie obrazka do biblioteki, a następnie wstawienie go do naszego klipu. Najpierw wyrównajmy sobie obszar roboczy, żeby był na środku. Następnie z menu File wybieramy Import to Library i klikamy Image, czyli obrazek. Stąd wybieramy nasz domek i przeciągamy go metodą najprostszą, czyli przeciągnij i upuść na nasz klip filmowy. Teraz z wciśniętym klawiszem Shift sobie go możemy proporcjonalnie przeskalować. Następną rzeczą, którą zrobimy, będzie dodanie tekstu. Klikamy w pasku narzędzi charakterystyczną ikonę tekstu i wstawiamy ją do naszego baneru. Teraz wpisujemy tutaj tekst. W naszym przypadku będzie to biuro nieruchomości.
I tym sposobem nasz tekst został wstawiony do obiektu, czyli naszego klipu filmowego. Po prawej stronie we właściwościach możemy ustawić jego nazwę. Zresztą tak jak każdego obiektu, ta nazwa będzie przydatna w szczególności wtedy, kiedy będziemy, kiedy będziemy używać skryptów. Tutaj też możemy zmieniać czcionkę, jej wysokość oraz kolor. Ok, teraz trochę ożywimy nasz baner. W pierwszej kolejności sprawimy, aby domek pojawiał się. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, wybieramy Convert to Move Clip. Dzięki temu utworzymy osobny klip filmowy, który będzie odseparowany od naszego głównego klipu. Zmieniamy mu nazwę na na przykład animacja domek. Rozwijamy go sobie, dzięki czemu weszliśmy do środka jego ustawień, do jego własnej osi czasu. I tutaj klikamy na nasz obrazek, czyli kształt, można z tego miejsca lub bezpośrednio na obrazku. Klikamy Insert, Effects i wstawiamy efekt Fade In. Rozszerzamy go teraz trochę do trzydziestu klatek, żeby dłużej trwał. I z Control wybieramy Play Move, aby podejrzeć efekt, który przed chwilą zrobiliśmy. Identycznie postąpimy z tekstem, ale zastosujemy tutaj inny efekt. Wychodzimy wyżej w hierarchii do sceny, klikamy na nasze biuro nieruchomości, prawym przyciskiem wybieramy Convert to Move Clip, nazwijmy go animacja tekst. Wejdźmy na jego oś czasu. I teraz tak, na samym początku ustawiamy pozycję, z której tekst ma wjechać na nasz baner, ponieważ będzie to animacja ruchu. Następnie w dowolnym miejscu ustawiamy kluczową klatkę, czyli będzie to pozycja, w której zakończy się animacja. I teraz najzwyczajniej w świecie przeciągamy nasz tekst.
Dzięki temu, jak teraz możemy sprawdzić na poglądzie, tekst wjedzie nam na nasz baner. Jak można zauważyć, utworzyła nam się tu automatycznie charakterystyczna niebieska linia. Ją oczywiście możemy dowolnie modyfikować, tym samym zmieniać tor wjazdu naszego tekstu. Teraz utworzymy prostokąt i wstawimy go na naszą scenę. Z narzędzi wybieramy odpowiednią ikonę. W Properties możemy ustawić styl linii, my zostawimy na zwykłą linię. Na kolor tej linii ustawimy granatowy, natomiast pozostawimy go bez wypełnienia. Rysujemy prostokąt. Teraz przesuwamy go trochę i obracamy, wykorzystując narzędzie Transform Tool. Jeszcze możemy go trochę pomniejszyć. O. OK. Teraz wstawiamy tekst, który będzie w środku prostokąta. Ustawiamy go mniej więcej wewnątrz prostokąta. Oczywiście można skorzystać z narzędzi wyrównania, ale w tej chwili u nas jest to niepotrzebne. Jeszcze trochę pomniejszymy tekst. OK. Teraz zaznaczamy nasze dwa nowo utworzone obiekty i z Modify wybieramy grupowanie, aby te obiekty figurowały pod jednym. Oczywiście można im nadać nazwę. I teraz, teraz zastosujemy animację do naszej nowej grupy, czyli klikamy ją prawym przyciskiem Convert to Move Clip.
Wchodzimy na jej oś czasu, zaznaczamy obiekt i skorzystamy z naszego gotowego efektu, czyli Fade In. Od razu go trochę rozszerzymy, gdzieś może do trzydziestu pięciu. Teraz znowu klikamy Insert i z Effect wybieramy tym razem Fade Out. Oczywiście klikamy nie, żeby nam się efekty na siebie nie, nałoży, nie zamieniły. Jego też rozszerzamy do trzydziestu pięciu klatek. I jeszcze istotna rzecz, klikamy na właściwości tego klipu filmowego i odznaczamy pozycję Stop Playing at End. Dzięki temu zapętlimy nasz klip filmowy. Teraz możemy sprawdzić działanie. Jak widzimy, nasze zapraszamy pulsuje. Ostatnią rzeczą, którą poznamy w tym tutorialu, będzie przycisk. Dodajmy go. Najpierw zaimportujmy do biblioteki odpowiedni obrazek. Jest to symbol oczywiście zamknięcia i będzie on służył też do tego celu, czyli będzie po prostu zamykać nasz baner. Ustawmy go w odpowiednim miejscu na scenie i teraz, klikając na niego prawym przyciskiem, przekonwertujmy go do przycisku. Jak widzimy, automatycznie w ustawieniach możemy ustawić odpowiednie stany, kiedy kursor znajdzie się nad naszym przyciskiem, kiedy zostanie wciśnięty i obszar jego aktywności. Na samym początku ustawimy, co się będzie z przyciskiem dziać, kiedy kursor znajdzie się nad nim. Czyli klikamy Has Separate Over State. Teraz wejdźmy do tego stanu, czyli Over State, i trochę go powiększmy. OK. Teraz możemy podglądnąć, jak to wygląda, czyli z File wybieramy test. Jak widzimy, przycisk po najechaniu się powiększa, ale zauważmy, że jak go wciśniemy, to się pomniejsza. Jest to właśnie y, drugi stan, czyli down state. My nie chcemy, żeby on się pomniejszał po kliknięciu, dlatego zaznaczmy down state. Usuńmy ten kształt. Skopiujmy kształt z wyższego obiektu, żebyśmy mieli pewność, że będą identyczne. I wklejmy go tutaj. Uruchommy ponownie test. Jak teraz, jak widzimy, teraz po kliknięciu obiekt się nie zmniejsza.
Następną rzeczą, którą jeszcze zrobimy, to zwiększymy jego obszar aktywności, czyli dodajemy tak zwany hit state. Ten obiekt, który tutaj jest, może być właściwie dowolnym obiektem, dlatego dla przejrzystości ustawimy sobie, niech to będzie prostokąt o kolorze granatowym i zwiększmy jego obszar do dość dużych rozmiarów, żeby użytkownik mógł go prościej zamknąć. Teraz, jak widzimy, to jest cały obszar naszego przycisku. Sprawdźmy, jak działa. Widzimy, teraz już z tego miejsca on się powiększa, czyli nasz obszar aktywności jest stosowany. Ok. Teraz dodajmy do, niego, do przycisku komendę, którą będzie wykonywać, czyli jak już wcześniej wspomniałem, ma po prostu zamykać nasz baner. Z Insert wybierzmy skrypty, Events, Button i OnRelease, czyli kiedy y, zostanie puszczony przycisk myszy. OK. Teraz z lewej strony y, klikamy Add Script, wybieramy Browse Network and F S Command. Ta komenda służy do wykonywania określonych poleceń. My tutaj wpiszemy quit, czyli zamknięcie. OK. Teraz sprawdźmy nasz przycisk. Jak widzimy, zamknął się nasz baner, czyli przycisk działa poprawnie. Ostatnia rzecz, jaka nam pozostała, to wyeksportowanie naszego pliku. Więc klikamy File i Export. Stąd możemy wybrać, czy ma być to plik S W F, plik H T M L z S W F-em lub też na przykład film w A V I. Oczywiście ustawienia eksportu możemy zmieniać, natomiast wy, my wybierzemy sam plik S W F. Zapiszemy go i teraz, klikając na niego dwa razy, możemy go otworzyć. Jak widzimy, nasz baner działa. To już koniec tego tutoriala. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłem Wam obsługę SwishMaxa w wersji czwartej. Dziękuję za uwagę.